Cześć, z tej strony Daniel, witam Was na kanale Spyoptica i zapraszam na krótką recenzję, krótki test absolutnie kultowego noktowizora analogowego, jakim jest P V S czternaście. Zapraszam na recenzję. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest P V S czternaście pięćdziesiąt jeden, czyli po prostu unowocześniona wersja słynnego taktycznego monokularu P V S czternaście. Jest to produkcja kanadyjska od firmy G S C I, która jest dobrze znana za oceanem, w Polsce jeszcze niekoniecznie. Kanadyjski producent zaktualizował tę lubianą wśród użytkowników wersję noktowizora, wzbogacając ją po prostu o pięćdziesięciojednostopniowe pole widzenia, stąd nazwa P V S czternaście pięćdziesiąt jeden. Dlaczego tak istotna jest ta zmiana? Dlatego, że zapewnia ona o siedemdziesiąt jeden procent lepsze rozpoznanie obszaru w porównaniu ze standardowymi P V S-ami czternaście, gdzie pole widzenia wynosiło około czterdziestu stopni. Ta nowatorska funkcjonalność no niewątpliwie zwiększa świadomość sytuacyjną w terenie. Jest to niezwykle istotne, szczególnie dla służb mundurowych, dla osób, które pracują podczas różnych akcji operacyjnych o charakterze taktycznym w terenie. P V S czternaście pięćdziesiąt jeden to noktowizor analogowy, czyli do użytku tylko i wyłącznie w nocy. Został on zbudowany zgodnie z opatentowaną przez G S C I koncepcją Light Durable Housing, czyli po prostu mocnej, trwałej, lekkiej obudowy. I tak też prezentuje się ten sprzęt. On jest nie, niewielki. Zwróćcie uwagę, jak on się, jak on się prezentuje w mojej dłoni. Jest to noktowizor, który waży około trzysta trzydzieści gram. Domyślnie, z domyślnie zamontowanym obiektywem o powiększeniu jednokrotnym. Do tego jest bardzo mały. Tutaj na długości bez muszli ocznej mówimy o zaledwie jedenastu centymetrach, także sprzęt jest lekki, kompaktowy i taki też był zamysł producenta. To, że jest mały i lekki, nie oznacza, że jest, nie wy-, że nie jest wytrzymały na warunki atmosferyczne, czy na kontakt, z, czy, czy na zarysowania, pył, lekkie wstrząsy czy uderzenia. Jeśli chodzi o montaż P V S-a na broni, nie obędzie się bez zewnętrznych akcesoriów. Jednym z nich jest adapter montażowy Zero Lens od firmy Black Optics. To jest produkcja amerykańska. Sprzęt trzeba domówić osobno, przychodzi w takiej skrzynce, w środku znajdują się dwa elementy. Adapter Zero Lens to nic innego jak przejściówka pozwalająca na zamontowanie naszego P V S-a bezpośrednio na szynie Picatinny na broni. Zarówno montaż, jak i demontaż P V S na adapterze Zero Lens jest procesem prostym i intuicyjnym. W, w kilkanaście sekund możemy zainstalować P V S-a, przekształcając go de facto w nakładkę noktowizyjną albo w celownik i montując całe te dwa elementy bezpośrednio na szynie Picatinny. Akcesorium, które również znajduje się w zestawie razem z adapterem Zero Lens, jest powiększalnik optyczny o stałym trzykrotnym powiększeniu obrazu, który możemy połączyć z Zero Lensem i zrobić tak naprawdę z trzech elementów, czyli z P V S-a, z tego powiększalnika Zero Lensa, celownik noktowizyjny z trzykrotnym powiększeniem obrazu. Całość montujemy bardzo szybko, w zasadzie na takich zaczepach Quick Release na broni na Picatinny. Mocowanie P V S-a na broni mamy już za sobą. Kolejny, kolejna funkcjonalność, kolejna możliwość rozbudowania to montaż urządzenia bezpośrednio na głowę. Do tego będzie nam potrzebny taki właśnie montaż, takie mocowanie nagłowne, które nie znajduje się w zestawie domyślnie, trzeba go dokupić. To mocowanie, muszę Wam przyznać, że jest całkiem nieźle skonstruowane. Miałem do czynienia z wieloma tego typu mocowaniami w generacjach głównie dwa plus i one z reguły były bardzo niewygodne. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o montaż tych gumek, jeśli chodzi o poszczególne obejmy, jest to naprawdę fajnie zrobione. Wydaje mi się, że tego typu sprzęt, jeśli ktoś bawi się w pracę z noktowizorem i ceni sobie wolne dłonie, wolne ręce, to wydaje mi się, że jest to niezbędne must have. Montować P V S-a bezpośrednio na głowie musimy mieć oczywiście wspomniane wcześniej mocowanie, ale bez tego elementu, czyli bez adapterka J-Arm, nie będziemy mieli możliwości zamontowania P V S-a na e, mocowaniu bezpośrednio. Proces ten jest prosty, nie wymaga żadnej skomplikowanej wiedzy. Po prostu J-Arma łączymy na zasadzie zatrzasku, łączymy e, z mocowaniem. Słyszymy taki, takie kliknięcie, wówczas J-Arm jest zainstalowany i zainstalowany poprawnie. Szybki demontaż, szybki montaż i w tym momencie, w tym momencie możemy zainstalować naszego P V S-a bezpośrednio na tym końcowym elemencie J-Arma, a mocowanie nałożyć na głowę i cieszyć się pracą z noktowizora bez użycia rąk. Przejdźmy jeszcze do krótkiego rekonesansu samego korpusu. Jak to wygląda? Czy ten sprzęt się różni jakoś niesamowicie od innego typu analogów w podobnej konstrukcji? Nie, jest to sprzęt analogowy, także tutaj nie ma jakichś nie wiadomo jakich funkcji. Są tylko te funkcje, które być powinny, które są niezbędne do pracy taktycznej w terenie. Zaczynając od strony gumowej muszli ocznej, mamy tutaj muszlę, którą do obserwacji, która jest w zestawie. Mamy pokrętło odpowiedzialne za regulację poziomu dioptrii od strony oka operatora. Tak naprawdę głównym elementem całej konstrukcji odpowiedzialnej za nawigację jest to oto pokrętło w systemie Milspec. To pokrętło jest odpowiedzialne za włączanie, wyłączanie samego noktowizora, jak i wyłączanie i włączanie oświetlacza podczerwieni. To jest jeden element bardzo istotny. Jeśli mamy do czynienia z P V S-em w wersji z manualną kont- kontrolą wzmocnienia, równie istotnym elementem jest to oto pokrętło, które powoduje, że możemy dostosować jasność generowanego obrazu do panujących na zewnątrz warunków atmosferycznych.
W tym miejscu znajduje się wlot na baterię. Mogą to być baterie zarówno C R sto dwadzieścia trzy A, jak i A A. Eee, jeśli chodzi o poszczególne inne elementy, no to mamy oczywiście czujniki światła. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale w tym miejscu są zainstalowane czujniki światła, które odpowiadają bezpośrednio za, e, zabezpieczenie tego systemu przed kontaktem ze sztucznym światłem i po prostu wyłączenie zasilania. Z przodu gumowa osłona na obiektyw, obiektyw dwadzieścia siedem milimetrów. Istnieje również za-, możliwość zamontowania P V S-a bezpośrednio na statywie za pomocą tego gwinta jeden cztery, jak również za pomocą tego gwinta moc-, mocujemy ten noktowizor na głowie, na hełmie. Tutaj po prostu wkręcamy adapterki od A R M. Eee, i tyle. No, tak to, tak to wygląda z, oczywiście od tej strony za pomocą, czyli mamy obiektyw, od tej strony dokręcamy opcjonalne obiektywy z trzykrotnym i pięciokrotnym stałym przybliżeniem obrazu. Wątpliwym atutem e, produktów marki G S C I z Kanady jest fakt, że producent deklaruje siedmioletnią gwarancję na cały sprzęt po, z pominięciem przetwornika. E, natomiast siedmioletnia pełna gwarancja obejmująca cały korpus i wszystkie jego poszczególne elementy to jest naprawdę świetny okres, dlatego że większość producentów na świecie daje od dwóch do trzech lat gwarancji na całość. Tutaj mamy siedem lat e, i uwierzcie mi, że no ja osobiście się nie spotkałem, żeby żaden producent dawał aż taką rozszerzoną gwarancję. Zaprezentowałem Wam w tej recenzji P V S A czternaście pięćdziesiąt jeden, czyli prawdopodobnie najlepszy uniwersalny noktowizor taktyczny na świecie. Wersja czternaście pięćdziesiąt jeden, czyli po prostu wersja ze zwiększonym polem widzenia do pięćdziesięciu jeden stopni. Mały, lekki sprzęt o wadze dosłownie trzystu trzydziestu gram. W generacjach dwa plus trzy pozwoli Wam naprawdę cieszyć się, e, nocnym, nocnymi obserwacjami w najlepszym tego słowa znaczeniu. Jeśli chodzi o cenę poszczególnych elementów, które zaprezentowałem w, tym, w tej krótkiej recenzji, mówimy tutaj o kwotach, jeśli chodzi o ten noktowizor, od dwudziestu do nawet sześćdziesięciu tysięcy złotych, w zależności od wersji. Tych wersji jest naprawdę sporo. Możecie sobie wybrać generację, możecie sobie wybrać, e, współczynnik wydajności, możecie sobie wybrać, jaką, e, kolorystykę obrazu preferujecie, czy ma być autobramkowanie na pokładzie, czy też nie. To wszystko optymalizujecie, wybieracie i wtedy, e, no i po prostu zamawiacie bezpośrednio przez nasz sklep, e, z Kanady.